Szanowni Państwo, e, serdecznie witam kolegów i koleżanki, a przede wszystkim witam mieszkańców Siedlec, e, całej Siedlecczyzny i tutaj e, całego okręgu, całego regionu i całego województwa mazowieckiego. E, Cieszę się, że Lewica dojechała dzisiaj do Siedlec. Jesteśmy zresztą dzisiaj w całej Polsce. Pewnie oglądaliście Państwo i naszą konwencję, e, która odbyła się dzisiaj w Gdańsku, i e, naszą konferencję prasową w Białej, prosto z Białej przyjechałem tutaj do Siedlec. Nieprzypadkowo, szanowni Państwo, ponieważ tutaj, e, e, jak dzisiaj e, rozmawiamy o kobietach, także kobieta jest liderką naszej listy. E, mówię oczywiście o naszej wspaniałej liderce Marii, e, która, która ma bardzo trudne nazwisko, ale Parzychowska, e, Kurpiewska, e, znana Państwu powszechnie, e, kandydatka. Kurpiewska to dobre chyba z Ostrołęka, to tam Kurpie, bardzo popularne. Więc szanowni Państwo, nasza liderka, która e, razem z innymi naszymi liderkami, między innymi Anną Piasecką, którą Państwo dobrze znacie, Dar Siedlec dla całej Polski, e, jedna z liderek, ale jest tutaj pełno kandydatek, Beata Zygmunt i tak dalej, które kandydują i kandydatów. E, dlaczego kobiety? Szanowni Państwo, ponieważ Polskę zmienią kobiety, wszyscy to wiemy. Pol- nadzieją dla Polski w tych wyborach są przede wszystkim kobiety. W całej Polsce Lewica mobilizuje kobiety, żeby poszły do wyborów, bo kobiety za rządów PiSu płacą największą cenę. To PiS ograniczył prawa kobiet. Przypomnę, dzisiaj Polki mają mniej praw niż kiedy Polska wstępowała do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. Dzisiaj Polki de facto nie mogą decydować o swoim życiu, o swoim zdrowiu. Mówię tutaj nie tylko o kwestii przerywania ciąży, ale także o wszystkich prawach reprodukcyjnych. Dzisiaj także bieda, dzisiaj ubóstwo w Polsce ma twarz kobiety. Milion sześćset tysięcy osób w Polsce e, żyje na skraju ubóstwa, z czego większość z nich to są kobiety. Szczególnie starsze, seniorki, które dostają głodowe emerytury, głodowe renty. Dzisiaj to kobiety płacą najwyższą cenę, jeśli chodzi o wykluczenie transportowe. Przypomnę, prawie czternaście milionów osób w Polsce jest wykluczona transportowo, z czego zdecydowana większość to są kobiety, starsze kobiety, które nie mają dostępu do autobusu, które nie mają dostępu do kolei, bo PiS likwiduje kolejne połączenia autobusowe i kolejowe. Lewica to zmieni, Lewica po to startuje w tych wyborach, żeby zmienić los kobiet, żeby odmienić ten Tą złą passę, która spotyka kobiety za rządów PiSu. E, ta pogoda dzisiaj chyba też zgadza się z nami. Cała Polska płacze właśnie z tego względu, ale szanowni Państwo, takie osoby jak Maria e, e, Parzychowska-Kurpiewska chcą to zmienić. Mario, oddaję Ci głos i chyba szybko skończymy tę konferencję i nie będziemy tu już e, męczyli wszystkich kandydatów i kandydatki.
Dziękuję bardzo.
Proszę Cię, Mario, bardzo.
Dziękuję bardzo. Chciałam powiedzieć, że kobiety owszem walczą o swoje prawa, ale nie tylko o swoje. My walczymy również o całe nasze regiony. Chciałam Państwu powiedzieć, że znajdujemy się dzisiaj, tą konferencję robimy w Siedlcach. I tutaj właśnie w Siedlcach w kwietniu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odbyła się konferencja ministrów pana Tchórzewskiego i Kraski. Dotyczyła ona Funduszu Odbudowy. Obiecali ci panowie, że do Siedlec przyjdą ogromne miliony e, pieniędzy. Niestety e, pan Tchórzewski nawet mówił, że w naj, najmniej, najgorszej wersji to miliard, miliard złotych dotrze tutaj do Siedlec i do powiatu siedleckiego. Chwalili się, porównywali ten fundusz do, do planu Marshalla, ile to Siedlce skorzystają na tym. Niestety, tak się nie stało. Po prostu oszukali, oszukali nas wszystkich tutaj, ponieważ my do tego, że posłowie w Sejmie oszukują z PiSu, to my się już zdążyliśmy pomału przyzwyczaić, ale oni oszukali tutaj nasz region, region, z którego są posłami i nie ma na to, na, na to naszej zgody. Nie możemy na to pozwolić. Musimy sami zakasać rękawy i wziąć się za nasz rejon, chronić naszych terenów. I Lewica na pewno z taką drużyną Lewica to zrobi i ściągniemy, odzyskamy środki z funduszu, a również odzyskamy środki dla samorządów z P I T u. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i szanowni Państwo, trzymam kciuki za całą Lewicę. Jutro widzimy się na marszu, będzie Lewica także, oczywiście będę ja, będę, będzie Włodek Czarzasty, a przede wszystkim będą e, także ludzie Lewicy, ponieważ dla nas cel jest ważny. Odsunąć tą brunatno-czarną koalicję, która zagraża dzisiaj Polsce, Konfederację i PiS i wygrać te wybory jako dzisiaj opozycja, w przyszłości koalicja rządząca, gdzie Lewica będzie na podium i Lewica będzie współtworzyła ten rząd. To jest nasz cel. Z takim celem startują nasi kandydaci i kandydatki, żeby odmienić oblicze polskiego parlamentaryzmu i polskiej polityki.